Ciemno dzisiaj, co? Celowo. Ciemno wszędzie, zimno wszędzie, bo oszczędzam energię. Ale tak poważnie mówiąc, tak, będziemy musieli oszczędzać energię i to tak ją oszczędzać, jak nie pamiętają ludzie młodsi ode mnie, ci, którzy nie wiedzą, co to jest 17, 21 stopień zasilania. W takim razie warto filmy Stanisława Barei obejrzeć, bo stamtąd się jeszcze można dowiedzieć. To mówię na podstawie raportu Polskich Sieci Energetycznych, który właśnie wczoraj został opublikowany i który mówi jasno o tym, że w 2026 roku zabraknie Polsce co najmniej 4,2 gigawatu w systemie energetycznym, a być może w następnych latach zwiększy się ta dziura do 9,4 gigawata. Krótko mówiąc, nie mamy energii elektrycznej, nie mamy jej skąd kupić, bo plan był taki, że będziemy brać energię z Niemiec, ale Niemcy, którzy się zapędzili w szaleństwo Nord Streamów, którymi to Nord Streamami potem miał płynąć wodór i na tym wodorze miało być zbudowane Bóg wie co, też nie bardzo mają energię elektryczną, bo powyłączali swoje elektrownie atomowe i wielokrotnie w ciągu roku, właściwie cały czas importują energię atomową z Francji. Całe szczęście, że ponieśli klęskę w staraniach tych, o których tutaj mówiłem, cytując francuską szkołę wojny ekonomicznej, L'École de guerre économique, jej raporty o tym, jak Niemcy próbowali wyłączyć elektrownie jądrowe we Francji, żeby Francję uzależnić energetycznie od swojej energii produkowanej na ruskim gazie czy wodorze. Cały ten system się rozsypał i Polacy zostają z dziurą energetyczną. Już w tej chwili mamy energię na poziomie złoty 70 za kilowat, podczas gdy w Chinach to jest około 30 groszy za kilowat, w Stanach Zjednoczonych nie jest więcej, 45, no ale w Stanach Zjednoczonych, jak wiemy, wygrał prezydent, który przywraca zdrowy rozsądek temu krajowi i mówi: będziemy wiercić, będziemy wydobywać gaz, będziemy na tym gazie swoją energetykę budować i oczywiście na elektrowniach jądrowych też, ale elektrownie jądrowe przez ocean prądu nie prześlą, natomiast gaz można przesyłać przez ocean, można od tego gazu uzależnić Europę, bo skoro Niemcy już poszli w tym kierunku, żeby uzależniać Europę od gazu w przekonaniu, że to będzie częścią tego bismarckowskiego dealu z Rosją, na którym chcieli oprzeć po raz kolejny swą trzecią już próbę podboju, zdominowania Europy, no to są gotowi, żeby wziąć gaz amerykański i już nawet pani von der Leyen przyznała otwarcie, zaraz po wyborach, kiedy się okazało, że to Trump wygrał, a nie jak wszyscy w Europie chcieli Kamala Harris, już powiedziała, że właściwie to, żeby zamiast gazu rosyjskiego Europa była na gazie amerykańskim, To jest interesująca opcja. Można to sobie wyobrazić. Zamiast rury pod Bałtykiem rozbudowa terminali gazowych, LNG, gaz z łupków przysyłany tutaj, cała infrastruktura w pewnym stopniu jest już przygotowana. O wodorze to już oczywiście nikt nie pamięta, poza tym śmiesznym szczytem klimatycznym, gdzie gdzieś w Azerbejdżanie odbył. No i tak jak tu Państwu mówiłem, jest to część strategicznej koncepcji geopolitycznej Donalda Trumpa. Przemysł z Europy przechodzi z powrotem do Ameryki, bo Ameryka musi się z powrotem uprzemysłowić. Chciwość i paranoja wielkich koncernów zagonionych za zyskiem w krótkim terminie doprowadziła na skraj katastrofy Imperium Amerykańskie i teraz ono chce się cofnąć. Rozpina globalizację, wprowadza cła, przede wszystkim na przykład na te strategiczne rzeczy jak produkcja chipów. To już Joe Biden wprowadził cła na sprzedaż chipów do Chin. No ale ten mecz trwa cały czas. Zobaczymy, czy wydłubie Trump Europę z bloku chińskiego, czy zrobi z niej kolonię, która będzie rynkiem otwartym na produkty amerykańskie i uzależnionym od amerykańskiego gazu energetycznie. Jeśli tak, to jest pewna szansa dla Polski, ale potrzeba jeszcze elity politycznej, która to rozumie, a nie takiej, która, no jak pan prezydent na niepotrzebnie na ten śmieszny szczyt pojechał i tam opowiada jakieś głupstwa kompletne o tym, że my zawsze, my klimat ratujemy, on zawsze osobiście za polityką klimatyczną. Zapomnijmy o polityce klimatycznej. Idzie w diabły to wszystko się czochrać. Na ten szczyt nie przyjechali Amerykanie, nie przyjechali Hindusi, nie przyjechali Chińczycy. Trzy kraje olały ten szczyt. Trzy kraje, które razem wypuszczają więcej niż połowę światowej produkcji dwutlenku węgla. Nawiasem mówiąc, ja Państwu kiedyś tu mówiłem o takim bardzo ciekawym artykule Andrzeja Krajewskiego, który historycznie przypomniał w dzienniku Gazecie Prawdy, jak zwykle, gdzie historycznie on przypomniał o tym, jak w XIX wieku Europa brutalnie otworzyła rynek chiński na swoje produkty. Tak jak wcześniej Anglicy brutalnie otworzyli rynek indyjski na swoje produkty. W obu wypadkach wiązało się to z gwałtownym obniżeniem życia w tych krajach, ale z ogromnym wzrostem gospodarczym w Europie. Andrzej Krajewski wróży, że Chiny nolens volens, ale nawet volens, bo oni nie mają wielkich zahamowań moralnych, bo inaczej moralność interpretują niż my. My też nigdy nie mieliśmy jako Europejczycy zahamowań moralnych, tylko potem wyrzutu sumienia po niewczasie. Chińczycy nie będą mieli wyrzutów sumienia, oni po prostu wiedzą, że muszą otworzyć, będą otwierać, tak pisze Krajewski, będą otwierać Europę na swoje produkty jako ten rynek, który teraz ma wchłaniać produkty chińskie, produkowane zresztą w coraz większym stopniu w Afryce, bo tam jest blisko do surowców i tam jest tania siła robocza, a Chiny już Weszły na wyższy poziom i teraz szukają swoich Chin. Tak jak oni latami byli właśnie przez te ślepe amerykańskie firmy, koncerny zagonione w cięciu kosztów, zagonione w maksymalizowaniu zysków w krótkim terminie, co oznaczało po prostu wyprzedawanie wszystkiego, wysyłanie wszystkiego, outsourcowanie właśnie do Chin, bo tam jest taniocha. Taka polityka Jacka Welcha, którego biografii nagrywałem tu Państwu książkę. Sławny, wielki menadżer, który zarżnął, zniszczył General Motors, ale uchodzi za przedmiot wielkiego sukcesu, bo zniszczywszy go materialnie, wyciągnął z niego ogromne zyski, dzięki czemu jego akcje wzrosły i jego zyski jako menadżera i funduszy inwestycyjnych, w których to było wszystko poustawiane. Ten proces, myślę, że tu wielokrotnie, wystarczająco często o tym mówiłem, żeby Państwu już tego po raz enty nie powtarzać. Starsze filmy o tym procesie wydrążenia się kapitalizmu amerykańskiego przez siebie samych. Ten proces tutaj został opisany. Natomiast o ile ze wszystkim się zgadzam w tym, co Andrzej Krajewski napisał, kto ciekaw, odsyłam do jego tekstu, to w jednym wrażeniu mam wrażenie, w jednym punkcie mam wrażenie, że on nie zauważył, co się dzieje. Mianowicie on nie zauważył, że Chiny już otworzyły rynek europejski, w mniejszym stopniu amerykański, ale przede wszystkim otworzyły rynek europejski na swoją produkcję, doprowadzając do ogromnego zubożenia Europejczyków. To dotyczy również nas. Otworzyły to Chiny właśnie za pomocą tak zwanej polityki klimatycznej, która w praktyce oznacza zniszczenie klasycznych źródeł energii, zalanie kopalń, co my oczywiście pod dyktando unijne robimy, wycofanie się z tradycyjnych elektrowni i instalację wszędzie chińskiego badziewia, czyli tych wiatraków, tych tak zwanych odnawialnych źródeł energii, chociaż to pojęcie odnawialnej energii urąga logice i zdrowemu rozsądkowi, bo tłumaczyłem, jest taki film Złodzieje Wiatru, zachęcam do jego obejrzenia na moim kanale. I właściwie efekt jest taki, że Chiny rosną jak na drożdżach, emitując ogromne ilości dwutlenku węgla, a Europa, która narzuciła sama sobie, albo jacyś bardzo sprytni chińscy agenci to zrobili, narzuciła sobie paradygmat redukowania emisji przez przechodzenie na OZE, się po prostu zatłukła własną pięścią. Jest w tej chwili masą upadłościową, którą Chiny chcą przejąć jako swój rynek i w dużym stopniu przejęły, ale Donald Trump go też chce przejąć jako swój rynek, no bo mówi w przeciwieństwie do administracji Obamy, że skoro już tyle żeśmy wsadzili pieniędzy w Europę i tyle nas ona kosztowała, to musimy teraz zamiast te zyski kłaść na nich krechę i oddawać je komu innemu, to musimy te zyski sobie odebrać, czyli właśnie zrobić z Europy swoją kolonię.
Świat jest bezlitosny, jak to moja przyjaciółka, pisarka Mirka Sędzikowska pisała, świat jest bezlitosny, a szczególnie dla cymbałów. A niestety Europa tutaj zagrała w cymbalstwo, a myśmy też zagrali tak, że za 2 lata będziemy mieli ogromny problem z pozyskaniem jakiejkolwiek energii. Co to oznacza? Przeciętny człowiek bogaty, u Andrzeja Szczęśniaka na Twitterze znalazłem takie grafiki oparte na źródłach jakiegoś zachodniego think tanku. Przeciętny człowiek bogaty na koszty energii elektrycznej i innej energii, na ogrzewanie, na oświetlenie wydaje 5% swoich dochodów. Przeciętny człowiek ubogi wydaje 40% dochodów. To znaczy, że tak zwane ubóstwo energetyczne nie jest równo rozłożone. No wiadomo, bogaty sobie zawsze poradzi, jak to Urban mówił, zawsze się wyżywi. Bogaty, zanim gruby schudnie, to <laughs> chudego już nie będzie, więc ci chudzi są najbardziej wykończeni. Tego przykładem owi symboliczni wręcz dla mnie staruszkowie angielscy, którzy całą zimę spędzają w autobusach w komunikacji miejskiej, bo autobus jest ogrzewany, a dom nie jest ogrzewany, bo tak wysokie ceny są w Anglii, że nie stać biednego emeryta na to, żeby ogrzewać. A nie można tak jak u nas naciągnąć, że to dopiero po jakimś czasie przychodzą panowie i odłączają licznik, bo tam są te liczniki takie, że trzeba najpierw wrzucić monetę albo wsadzić kartę i dopiero wtedy można gaz albo prąd czerpać. Ale nie tylko biedni emeryci, bo również ludzie pracujący, ludzie, którzy mają nawet małżeństwo, które mają, obie osoby mają pracę, a żyją w zimie w jednym mieszkaniu, w jednym pokoju z dziećmi, całe mieszkanie odłączając, ponieważ nie stać ich na to, żeby całe mieszkanie ogrzewać. To jest problem, który właśnie nam zagląda w oczy. Jaki na to jest pomysł? <laughs> Rozliczać PiS, coś takiego, stawiać więcej wiatraków. Nagrywam ten film między innymi po to, żeby Państwu uświadomić potworne kłamstwo, które funkcjonuje w debacie publicznej. A mianowicie to kłamstwo polega na twierdzeniu, że my mamy takie wysokie ceny energii nie przez tak zwaną transformację energetyczną, na którą się zgodziliśmy i którą pod dyktando Unii prowadzimy, ale właśnie przeciwnie, dlatego że za wolno prowadzimy tę transformację i dlatego jesteśmy obciążeni wielkimi dopłatami ETS za naszą węglową energetykę, dzięki której w ogóle jeszcze ledwie zipiemy, bo 90% prądu w naszym systemie to jest prąd z elektrowni tradycyjnych. Otóż to jest kompletna bzdura wykorzystująca niewiedzę ludzi o tym, czym są te ETS-y. Po pierwsze, no, pomijam chora logika, która powiada, że nie dlatego jesteś biedny, że płacisz haracz, że nie ten jest winien, kto na ciebie ten haracz narzucił i ten rząd, który się zgodził, żebyśmy się haracz płacili, tylko sam jesteś winien za to, że ten haracz na ciebie nałożyli. Ale istota tego haraczu, tych opłat ETS-u jest taka, żeby Zupełnie nieopłacalny w warunkach rynkowych prąd z wiatraków czy z baterii słonecznych kosztował tyle samo, co w warunkach rynkowych dużo, dużo tańszy i bardziej opłacalny prąd z tradycyjnych elektrowni, z tradycyjnych źródeł. Czyli ceny prądu z węgla, z gazu sztucznie tymi opłatami podnosi się do absurdalnie wysokiego poziomu, taki, który jest naturalnym poziomem niestabilnych źródeł energii, które szarpią siecią energetyczną. Raz wiatr wieje, raz nie wieje, raz słońce świeci, raz nie świeci, a sieć energetyczna jest niestabilna i wtedy koszty tego są ogromne, tego stabilizowania. Czyli krótko mówiąc, gdyby nie to, że płaciliśmy ogromne opłaty ETS za to, że używamy prądu z natury taniego i Europa nałożyła na nas haracz, żeby ten nasz z natury prąd był równie drogi jak ich prąd zielony, to też byśmy mieli takie wysokie ceny. Tylko wtedy nie przez to, że płacimy ETS, tylko sami z siebie. Anglicy, o których tu mówiłem, nie płacą ETS-ów, bo mają już tych farm wiatrowych całe Morze Północne nastawiali i właśnie dlatego mają taki wysoki prąd. Czego nie rozumieć tutaj? Każdy, kto ma dobrą wolę, rozumie, że jest to szwindel, że jesteśmy robieni w konia. Mało tego, ten absurd nieustająco przypominam, bo to organizacja Wind Europe to się nazywa. Proszę sobie wygooglać, Giles Dixon się nazywa ten facet, ten przewodniczący tej organizacji, który z tymi wynikami wielokrotnie w wielu miejscach je ogłaszał. Oni cały czas alarmują, bo to są tacy naiwni zieloni, którzy wierzą, że to jest wszystko serio i na poważnie i że to powinno działać, a nie wiedzą, dlaczego nie działa. Oni alarmują, że mówią, kilkaset, kilkaset gigawatów, tak oni mówią, setki gigawatów w całej Europie nie jest wciąż podłączone, czy potencjalnych gigawatów z mocy wiatraków nie jest wciąż podłączone do systemu. Za co winią oczywiście, takie skojarzenie mi się narzuca jako człowiekowi, który w czarne lata sięga pamięcią, a raczej w czerwone lata, za co oni winią wypaczenia. Nie socjalizm, znaczy nie sam system. System nie może być zły, system jest ideologicznie słuszny, ale widocznie jakieś wypaczenia nastąpiły. Te wypaczenia to są przerosty biurokratyczne, które powodują, że latami trwają procedury podłączania tych wiatraków czy paneli solarnych chińskiej de facto produkcji, bo nawet jeśli tu poskładane w Europie, to wszystko na chińskich podzespołach i na chińskich surowcach, bogacąc kraj środka niezwykle i zubażając Europę działa, więc że to jest biurokracja, że to są jakieś wicie, rozumicie, bolączki, jak to za czasów mojego dzieciństwa i młodości mówiono. Nie!
To jest rozpaczliwy ratunek ludzi, którzy odpowiadają za te systemy energetyczne, żeby nie podłączać pod byle jakim pretekstem tych badziewiastych wiatraków, ponieważ rozwalą system swoim szarpaniem. Jest wiatr, nie ma wiatru, jest wiatr, nie ma wiatru. Systemy nie są przygotowane, żeby to uciągnąć. Sieć energetyczna nie zniesie takiej niestabilności, no to pod byle jakim pretekstem się nie podłącza, ponieważ ciśnienie chińsko-europejskie jest wyłącznie na to, żeby stawiać te wiatraki, a potem to już wuj, postawiony, zapłacony, kręci się, czy to ma sens, czy to nie ma sensu, kogo to obchodzi. Kasa bubu się zgadza i o to tylko chodziło. I o to tylko chodziło, żeby złupić po prostu ludzi, bo to jest po prostu wielkie, wielkie łupiestwo, żeby złupić ludzi tymi odnawialnymi źródłami energii do imentu, żeby oni marzli, żeby musieli mieszkać w jednym pokoju razem z dziećmi i całe mieszkanie mieć odcięte, żeby musieli spędzać dnie w komunikacji miejskiej, ponieważ nie stać ich na ogrzewanie w domu i żeby ktoś te pieniądze, gigantyczne pieniądze wyciśnięte z tych frajerów zarobił. No, na tym to wszystko polega i dlatego patrzyłem z niesmakiem na wypowiedzi naszych przedstawicieli, ostatnio pana prezydenta, ale przecież wcześniej i pan premier, który mówił o tej religii klimatycznej, że to absolutnie, i ostatnio pan Szymański, który pisał w Rzeczpospolitej, polemizowałem w to rzeczy z jego artykułem, że w ogóle nie ma mowy, żeby od tych zielonych ładów odchodzić. Oczywiście jest pewna szansa, że się odejdzie, ale <laughs> no cóż, dlatego, że po prostu Amerykanie prawdopodobnie prędzej czy później przejmą Europę i jakoś nas z tego wszystkiego spróbują wyłączyć. Ale gdzie jest w tym wszystkim polskie myślenie? Gdzie jest ten, co ma odwagę powiedzieć od razu do diabła z tym wszystkim? Nawet Niemcy już się godzą, prawda, że nie będzie żadnego wodoru. Nawet Niemcy już mówią, idąca do władzy CDU powiada, no trzeba chyba nie wyłączać już tych, zostawić te elektrownie atomowe, co działają i ich na razie nie wyłączać. Gdzie jest ten, kto w Polsce powie, odwalmy się od tych kopalni, przestańmy je wygaszać. Te, co jeszcze istnieją, niech działają. Te, cośmy zlikwidowali, jak najszybciej przywrócić w nich produkcję. Bo bez tego po prostu jesteśmy załatwieni. O to oczywiście komuś chodzi, żebyśmy byli załatwieni, ale polskim władzom o to chodzić nie powinno, bo będzie się robić w Polsce coraz ciemniej, coraz zimniej, coraz biedniej i przed tym niech nas na litość boską ktoś obroni.